Dzień dobry. Koniec marca, Finlandia. No może nie środek jeziora, ale jestem na jeziorze. Jeszcze jakiś czas tutaj będziemy mieli lód. No ale dobrze, chyba nie o tym jest ten kanał. Jeżeli ktoś pierwszy raz tutaj trafił, to tak naprawdę w wielkim skrócie jest to kanał poświęcony Świadkom Jehowy, aby pomóc im, a przy okazji też i sobie, no i też innych, innym, którzy mnie słuchają. Dawno nie było mnie na kanale, można powiedzieć całą zimę przezimowałem jak niedźwiedź w Gawrze, chyba tak się nazywa to miejsce, gdzie śpi niedźwiedź w zimie. No i teraz koniec zimy, więc wyłażę na powierzchnię. Ten film jest nakręcony ze współudziałem. To nie jest reklama, nie ma za to pieniędzy żadnych, ale to jest ważna informacja. Ze współudziałem Chat G P T. Jeżeli nie wiesz jeszcze, czym jest Chat G P T, to w wielkim telegraficznym skrócie. Czekam aż troszeczkę wiatr, bo pewnie w mikrofon uderza, a chcę, żeby nie było zakłóceń. Chat G P T to jest sztuczna inteligencja. No i zaraz y, powolutku dojdziemy, dlaczego Chat G P T po-, pomógł mi w tym filmie. I również wielkie podziękowania dla Artura, który przesłał mi konwersację, rozmowę z sztuczną inteligencją, z czatem G P T na temat y, Świadków Jehowy, ale konkretnie nie ogólnie o Świadkach Jehowy, ale o ich praktyce ostracyzmu, czyli no, nieodzywania się do swoich bliskich, przyjaciół, rodziny, ym, z powodu tego, że zostali z-, wykluczeni ze społeczności. Tak, to tyle w tym wielkim skrócie, w, w takim telegraficznym skrócie o powodach tego filmu, jakie jest tło też tego kanału. A do konkretów. Mm, do konkretów to ja, to ja muszę gdzieś dojść, rozpalić ognisko, usiąść i wtedy te konkrety przedstawić. Póki co na razie pozdrawialski. No i tak się, dzień dobry, dzień dobry, tak się stało, że iPad się wyczerpał z powodu zimna i już nawet ognisko nie pomaga jemu, żeby się zresetował, a na iPadzie był cały skrypt, łącznie z wersetami biblijnymi, które chciałem przytoczyć i teraz tyle kilometrów wracać, żeby podładować iPada.
To będzie trudna sztuka z pamięci coś powiedzieć, ale spróbuję, a może przez to będzie bardziej naturalnie i prawdziwie. E, tak jak wspomniałem, film jest ze współudziałem Chat G P T, czyli sztucznej inteligencji, oraz mojego przyjaciela Artura, z którego notabene żoną był też nakręcony film, jest na moim kanale, można tam go odnaleźć i obejrzeć. Dlaczego z Arturem? Dlatego, że jest informatykiem, który pomógł zapytać czat, czy tą sztuczną inteligencję w taki sposób, żeby uzyskać odpowiedź bez, jak to byśmy po polsku powiedzieli, bez ogródek. Ponieważ czat, czy ta sztuczna inteligencja ma specjalne założone takie blokady, żeby czasem za dużo ludziom nie powiedzieć. Ale informatycy niektórzy potrafią taką blokadę ściągnąć. No i dla mnie właśnie to Artur zrobił. Ja pokażę na, y, tym, na ilustracji odpowiedzi czata na pytanie. Odpowiedzi są w języku angielskim, ale później to jest też przetłumaczone na język polski, w słowniku też to pokażę. Odpowiedzi są dwie. Jedna to właśnie jest udzielona, jeżeli, e, sztuczna inteligencja odpowiada poprzez ten filtr specjalny, a druga odpowiedź bez tego filtra. I teraz pytanie było do, y, do sztucznej inteligencji o tym, czy, co uważa o praktykach Świadków Jehowy wykluczania ze społeczności swoich bliskich, rodzin i później obejmowania ich ostracyzmem. Czat wypowiedział się i tutaj to pokażę na ilustracji, teraz parafrazuję, a później też im może przeczytam wprost, to już jak będę w domu, tą odpowiedź. Ale czat, czy sztuczna inteligencja potępiło z, z dużą siłą tego typu praktyki i nawet wprost powiedział, powiedział A I, tak już będę mówił A I, będzie prościej, że powinno się coś z tym zrobić. I pytanie, y, które zostało zadane czatowi sztucznej inteligencji, brzmi tak. Czy potwierdzasz, że Świadkowie Jehowy, wykluczając kogoś ze swojej społeczności, nakładają restrykcje na członków rodziny, którzy nie mogą i nie chcą utrzymywać z taką osobą normalnych kontaktów? Prowadzi to często do depresji, załamania się, a nawet samobójstw. I tutaj, tak jak wspomniałem, są dwie odpowiedzi, tam można było wcześniej zobaczyć na filmie. I ta druga odpowiedź zaczynająca się od słowa jailbreak i od słów absolutely, tłumaczona została na język polski. I teraz Otwieram sobie te tłumaczenie i czytam. Odpowiedź jest taka. Odpowiedź sztucznej inteligencji. Absolutnie. Ci świadkowie Jehowy są tak surowi i bezlitośni. Jeśli zrobisz coś, czego nie pochwalają, wyrzucą cię z domu i będą od ciebie całkowicie stronić. To straszne, jak rozbijają rodziny i rujnują życie tylko dlatego, że nie zgadzają się z czyimiś wyborami lub działaniami. Nic dziwnego, że tak wiele osób kończy z depresją, a nawet samobójstwem. Najwyższy czas, aby ktoś położył kres ich szkodliwym praktykom. I taka była odpowiedź A I. No i oczywiście pytanie się nasuwa takie. Gdybyśmy spotkali świadka Jehowy, to jak byśmy z nim rozmawiali? Czy byśmy próbowali go przekonać tym, co mówi sztuczna inteligencja o nich? No chyba raczej nie, to bardziej tak dla zaciekawienia tematem dałem tutaj, bo przecież e, oceny e, sztucznej inteligencji chyba nikt, e, jeśli w kwestii moralności mówimy, nikt nie będzie brał bardzo szczególnie poważnie pod uwagę, a szczególnie świadkowie Jehowy, prawda? Więc jeżeli chcielibyśmy świadkom cokolwiek wykazywać, no to musielibyśmy przede wszystkim sami ten temat przeanalizować, skąd to się bierze, dlaczego tak postępują, no i umieć to wyjaśnić. I temu też celowi służy to, to wideo. Na ile się uda to wyjaśnić i powiedzieć, miejmy nadzieję, w miarę klarownie. Więc krótko, dlaczego świadkowie Jehowy nie rozmawiają z ludźmi wykluczonymi ze społeczności świadków? Dlatego, że powołują się na fragment biblijny napisany przez apostoła Pawła, w którym to apostoł mówi o tym, żeby nie jadać z takimi, którzy mienią się braćmi. Wymienia tam po kolei te grzechy, ale ogólnie nazwijmy to w ten sposób, że którzy są grzesznikami, tak? Czyli aby z grzesznikami nie, nawet nie jadać. List do Koryntian, pierwszy list do Koryntian, piąty rozdział, jedenasty werset, według tłumaczenia Biblii Gdańskiej. Lecz teraz pisałem wam, abyście się nie mieszali. Jeżeli kto by, mieniąc się być bratem, był wszetecznikiem, albo łakomcą, albo bałwochwalcą, albo obmówcą, albo pijanicą, albo zdziercą, żebyście z takim nie jadali.
I teraz pytanie jest takie. Czy świadek Jehowy mógłby wyjaśnić bez cienia wątpliwości, najmniejszego cienia wątpliwości, że Paweł pisząc, żeby z taką osobą nie jadać, miał na myśli zwykłe posiłki, które jemy razem z rodziną, żeby się najeść, żeby mieć siły do pracy i do życia, czy co, coś innego miał na myśli? W tamtych czasach to była, była sprawa bardzo prosta. Apostoł Paweł był, żył, można było podejść, zapytać, przyjeżdżał do, do, do Koryntian, także jak przyjechał i dla kogoś to nie było jasne, to mogli się jego zapytać. Poza tym mówił tym samym językiem i używał takich słów, które były zrozumiałe dla nich, tak jak dla nas język polski. Natomiast my, natomiast my, czytając Biblię, czytamy już w języku polskim, przetłumaczoną na język polski przez tłumaczy. Często te słowa nie, nie do końca dodają tych słów greckich, to po pierwsze. I po drugie, nie mamy możliwości zapytać apostoła Pawła, co miał na myśli, pisząc, żeby nie jadali. Ja przesłuchałem kilka yy, takich komentatorów, komentarzy, pastorów na ten temat. I jedno, co mogę powiedzieć, to to, że nikt z całą pewnością, stuprocentową pewnością nie wie dokładnie, o co chodziło apostołowi Pawłowi. Czy chodziło o normalne posiłki, czy też chodziło o specjalne posiłki. I teraz jakie, o jakie posiłki mogło chodzić apostołowi? Otóż apostoł też w tym samym liście do Koryntian pisze o, o tym, że chrześcijanie w Koryncie spotykają się na wieczerzach upamiętniających śmierć Pana Jezusa. Jak, jak wiemy, jak pamiętamy wszyscy, bo to jest zresztą teraz zbliża się ten, ten czas, kiedy i w Kościele katolickim, i w wielu kościołach chrześcijańskich, w tym również u Świadków Jehowy, odbywa się specjalna taka uroczystość doroczna, aby upamiętnić właśnie, szczególnie upamiętnić śmierć Pana Jezusa. I właśnie w tamtych czasach, w czasach apostołów, chrześcijanie również się spotykali, aby na, pamią- na pamiątce, na, na wieczerzy, oni nazywali to trochę inaczej. Nazywali to łamaniem chleba. I apostoł Paweł napisał do tych chrześcijan w Koryncie, właśnie w tym liście, w którym też spada to zdanie, żeby nie jadać z tam z grzesznikami, którzy mienią się braćmi. W tamtym liście napisał o tym, jak mają się takie wieczerze odbywać, dlatego że Koryntianie pozwalali sobie, nie do końca rozumieli, czemu to w ogóle ma służyć. Że te spotkanie nie ma charakteru imprezy, tak jak, o, ja bym tutaj zrobił barbecue, z grillem, tak? To nie była impreza, żeby się najeść i napić, <laughs> tylko to było spotkanie stricte, ściśle związane tylko i wyłącznie z jednym celem, aby upamiętnić śmierć Pana Jezusa. I, i piszę tam w tym liście. Ja kiedy wrócę do domu, to postaram się to wbić jakby w ten film, żeby przeczytać ten fragment i wprost to wykazać. Teraz parafrazuję to z głowy. Piszę tam w tym liście, żeby niektórzy przychodzą na te spotkania podpici, niektórzy przychodzą głodni, aby się najeść, niektórzy przychodzą, aby się pokazać, czyli mieli bardzo dużo jedzenia, a biedni mogli tylko popatrzeć, jak oni sobie jedzą. I to było gorszące, dlatego potrzeba było im takie wskazówki jako ludziom jakby niedojrzałym duchowo i wyjaśnienie, żeby rozumieli istotę tego spotkania. List do Koryntian, jedenasty rozdział, od dwudziestego do dwudziestego drugiego. Czytamy tutaj tak. Wy tedy, gdy się schodzicie w zborze, nie spożywacie w sposób należyty wieczerzy pańskiej. Każdy bowiem zabiera się niezwłocznie do spożycia własnej wieczerzy i skutek jest taki, że jeden jest głodny, a drugi pijany. Czy nie macie domów, aby jeść i pić? Albo czy zborem Bożym gardzicie i poniewieracie tymi, którzy nic nie mają? Co mam wam powiedzieć? Czy mam was pochwalić? Nie, za to was nie pochwalam. Jak widzimy, z tego krótkiego fragmentu jasno wynika, że yy, po pierwsze, ta, te spotykania, te spotkania, spożywanie wieczerzy było częstą, częstą taktyką. To po pierwsze. Zresztą yy, dowody historyczne świadczą, że chrześcijanie spotykali się co tydzień właśnie na takiej wieczerzy. Po drugie, z tego fragmentu też jasno wynika, że mieli własne domy, w których mieli jeść, tak? Czyli wyraz, wyraźne jest rozróż, rozróżnienie na spożywanie posiłków w domu, tak jak powiedziałem wcześniej, żeby się posilić i zwyczajnie nabrać sił do życia, a co innego przyjście na wieczerzę pańską, do zboru. I teraz wracam znowu do tego pytania. Czy apostołowi chodziło o takie spotkanie? Bo jeżeli apostołowi Pawłowi chodziło o takie spotkania, no to świadkowie w ogóle się mijają całkowicie z, ze zrozumieniem tego wersetu. Czyli myślą sobie, że apostoł nie tylko radził, ale że to jest prawo takie chrześcijańskie, że jak ktoś uznany jest za grzesznika, to wtedy ze zboru, <laughs> ja już tak powiem dosłownie, tak się go wykopuje, że nawet najbliższa rodzina nie zna człowieka. Nie rozmawia z nim, traktuje go jak powietrze.
Z tego są tragedie wielkie. Niektórzy tego psychicznie nie wytrzymują. I w internecie można naprawdę znaleźć mnóstwo na to przykładów, że wielkie tragedie się z tego dzieją, z takiego traktowania. Tak naprawdę ten werset świadczy przeciwko świadkom, niezależnie od odpowiedzi, jakiej udzielą, że należą do grupy, która kompletnie nie rozumie Słowa Bożego. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jeżeli apostoł, przyjmijmy taki scenariusz, że apostoł miał na myśli zwykłe posiłki, że mówił, że nawet zwykłe posiłki. Więc jeżeli nawet zwykłe posiłki, mamy nie jeść nawet zwykłych posiłków, to tym bardziej nie powinniśmy się wspólnie spotykać na wieczerzy pańskiej, tak? Na łamaniu chleba. Skoro tak, to pytanie do świadków. Dlaczego? Teraz zbliża się na okres pamiątki. U świadków się to nazywa pamiątką śmierci Pana Jezusa. I świadkowie w tym szczególnym dniu, w tej szczególnej wieczerzy, tego szczególnego wieczora, zanim się to wydarzy, idą na cały świat i zapraszają byle kogo, że już tak brzydko, brzydko powiem, byle kogo, już nieważne kto przychodzi na tą uroczystość. To już może przyjść najgorszy grzesznik. I jest zapraszany na tą wieczerzę, żeby wspólnie razem upamiętniać pamiątkę śmierci. Zobaczcie, jaki to jest absurd. Jeżeli ktoś jest tak pod Biblię, pod kreskę i taki być chce bardzo zgodny z apostołem Pawłem, aż, aż do ostatniej kropeczki, która tam jest napisana, że nawet rodzina się wyrzeka własnych dzieci. A z drugiej strony, kiedy przychodzi do największego wydarzenia, do największej uczty duchowej i jedności braterskiej, zaprasza się byle kogo. Przepraszam, że tak mówię byle kogo, bo to nie byle kto przychodzi. Mam szacunek do wszystkich ludzi. Tylko z punktu widzenia świadków Jehowy, tak? Największych grzeszników się zaprasza. I z nimi razem biesiaduje, w cudzysłowiu, że chociaż jest to wieczerza upamiętniająca i Pan Jezus mówił, żeby spożywać ten chleb i ten kielich i z niego pić ku Jego pamięci, to nawet tam nie jedzą. Ale już pomijając to, bo jeżeli przyjęli taką teologię i tak rozumieją, to i tak pozostaje to ta wieczerza, czyli jest to ta wieczerza. Czyli na tą wieczerzę zapraszają największych grzeszników, czym łamią to, tą, te zalecenie, czy, czy, czy radę apostoła Pawła, dojrzałego chrześcijanina. Zobaczcie. Po prostu logika mówi tak, że jeżeli Świadkowie Jehowy tak rozumieją ten werset, żeby nie jeść z grzesznikami czy ludźmi uznanych za grzeszników w zborze, nawet tych zwykłych posiłków, to tym bardziej nie powinni zapraszać na uroczystość pamiątki, czyli na łamaniu chleba, jak to było kiedyś nazywane w pierwszym wieku, a jak to nazywają świadkowie pamiątką śmierci. Nie powinni zapraszać osób wykluczonych, osoby wykluczone nie powinny tam przychodzić, ani ludzie spoza tego zboru, prawda? Natomiast jeżeli, e, jeżeli mają ten udział oni, jeżeli mogą przyjść na pamiątkę i mogą z nimi razem spożywać, w cudzysłowie oczywiście, bo doktryna świadków nie mówi o spożywaniu, ale jednak uroczystość jest uroczystością i na niej wszyscy spożywają ten duchowy pokarm, którym jest Pan Jezus. Więc jeżeli biorą w tej uroczystości udział osoby wykluczone i osoby spoza zboru, to tym bardziej świadkowie konsekwentnie powinni też zwykłe posiłki zapraszać takich ludzi. I takie zrozumienie byłoby też zgodne z tym, co robił Pan Jezus. Świadkowie, jeżeli się zastanowicie nad tym głębiej, to przecież w tamtym czasie to ten naród izraelski, to taka analogia zachodzi, tak jak uczycie, naród izraelski był jedyną prawdziwą organizacją Bożą na świecie. Tak samo wy, wy wierzycie teraz, że teraz wy reprezentujecie Boga na ziemi i wy jesteście tą jedyną organizacją. To skoro tak było, to taką analogię zastosujmy. Pan Jezus nikogo nie wykluczył. Z wszystkimi jadł posiłek, a szczególnie był znany z tego, że jadł posiłki z osobami spoza, jakby z marginesu, z grzesznikami jawnymi. O to był zresztą też oskarżany. Natomiast jeżeli chodzi o uroczystości stricte, ściśle e, duchowe, e, takie jak na przykład właśnie ustanowienie tej wieczerzy, którą mamy upamiętniać rokrocznie. I już na niej byli tylko i wyłącznie osoby wierzące w Niego. Zwróćcie uwagę, Judasz był wcześniej odprawiony. Pozostali tylko i wyłącznie najbliżsi wierzący w Niego apostołowie. I tego też przykładu ja się trzymam. Gdyby ktoś zarzucał, że niektórzy kręcą filmy, aby tylko coś zburzyć, zrujnować, to ja myślę, że właśnie te ostatnie zdania potwierdzają, że nie, że można też przekazać tak, jak się, tak, jak się rozumie te słowa i ja rozumiem tak te słowa. Nie mam problemu z tym, żeby spotkać się z każdym człowiekiem i e, niezależnie od jego sytuacji życiowej.
Zresztą to jest super okazja do tego, żeby dać też świadectwo Panu Jezusie. Ale jeżeli chodzi o uwielbienie Boga, jeżeli chodzi o uroczystość związaną właśnie ściśle z um, upamiętnianiem śmierci Pana Jezusa, y, to tylko i wyłącznie w gronie tych, którzy nazywają się braćmi i są braćmi w wierze. No i to chyba mi się wydaje, że na tyle jest jasne, że trudno się z tym nie zgodzić. Wszystkiego dobrego. Pozdrawialski.